Kojarzycie takie gry na PlayStation 4 jak Wiedza to Potęga, Wiedza to Potęga Dekady, czy To jesteś ty? Posiadam Wiedza to Potęga Dekady i na szczęście posiadam aplikację na telefon. Do czego chcę dojść? Że Sony, a właściwie ktoś odpowiedzialny za te gry, miał taki genialny pomysł, żeby usunąć je ze sklepu Google Play i AppStore. Tak, tak, dobrze słyszycie. Jeżeli posiadacie tą grę, a nie macie aplikacji, to po prostu macie zwykłe pudełko z grą i nic z nią nie zrobicie. Fajnie, jeżeli wy ją macie, tą aplikację, ale wasz znajomy, którego będziecie chcieli zaprosić na wspólną imprezę, żeby sobie odpowiadać na pytania, nie będzie mógł już zainstalować. Jeżeli macie telefon, tablet z zainstalowaną aplikacją, to jej nie usuwajcie, bo to już się zrobiło ekskluzywne. Za jakiś czas taki tablet, taki telefon, który generalnie odpali na dobrą sprawę tylko tą aplikację, będzie wart parę złotych więcej ze względu na to, że ludzie będą sprzedawali, bo będzie to jako dodatek do gry. Tani telefon plus ta właśnie gra. To jest dla mnie trochę dziwne, że Sony postanowiło usunąć te aplikacje. Skoro mamy dostęp do gier, skoro mamy dostęp do Playlinka ogólnie, to czemu nie możemy mieć tego jako aplikację w telefonie? Dlaczego? My musimy być gorsi i my musimy na tym tracić. Druga kwestia jest taka, że pamiętacie, były kiedyś bazy, były quizy i do tej pory możecie sobie w nie grać, bo macie bazera, macie dodatkowo do tego grę, jeżeli kogoś stać, no to ma w wersji polskiej, a tutaj no niestety zostaliśmy ucięci. Wiadomo, PlayStation 4 nie jest już konsolą wspieraną i jest to już liczone jako stara generacja, ale mimo wszystko ja bym chciał, żeby ta aplikacja dalej była, żeby można było ją pobrać. Myślę, że akurat trzymanie tej aplikacji na serwerach Google Play czy AppStore nie jest na tyle drogie, żeby pozbywać się tego w taki sposób i niszczyć zabawę dla graczy, którzy chcieliby wrócić, bo tak te tytuły jak Wiedza to Potęga, To jesteś ty, to naprawdę świetne tytuły do zabawy ze znajomymi. Jeżeli macie imprezę, to jest to super gra, zwłaszcza dla osób, które nigdy w to nie grały i chciałyby pierwszy raz spróbować, to to jest super zabawa. Sam wiem, jak pierwszy raz to odpaliłem, to się bardzo, bardzo świetnie bawiłem, nawet przy grze To jesteś ty. Wiadomo, drugi, trzeci raz nudzi, ale przy pierwszym razie jest to znakomita gra do